Siemaneczko w drugiej części Let's Play Assassin's Creed. Ostatnio mieliśmy wprowadzenie, jakiś tam już wstępniaczek był, co i jak mniej więcej. Dobra, chodźmy. Nie poszła ostatnia misja najlepiej. I myślę, że konsekwencje odczujemy. Dobra, strażnicy. Ale to są niewinni ludzie. Nie ma co ich tutaj prowokować. Chyba nie, nawet nie muszę się jakoś tak skradać specjalnie. O! <laughs> No tak, przecież mogę tutaj sobie usiąść, dobra. Tutaj skupmy się. Na tym się skupmy. Z dźwiękiem chyba będzie w miarę okej. Zobaczymy jeszcze, jak to później. Nie. Nie o to mi chodziło. Myślałem, że będę sobie biegał po dachach, ale chyba za dużo oczekuję.
Powinien był uważać, którędy idzie.
Proszę, nie rób tego więcej.
To musiało boleć.
Okej. Może aż tak nie biegajmy, żeby tutaj nie narobić przypału. Dobra, tędy pociśniemy na górę. No, miasto żyje. Na pierwszy rzut oka wygląda, że no tętni tu życiem. Ale wszystko pewnie jest pozamykane, nigdzie nie mamy dostępu. No nie zapominajmy, że no już ma troszkę lat na karku ta gra. Chyba nie muszę się kręcić po tutaj, po jakichś bocznych lokacjach, bo chyba nie znajdę tam nic ciekawego, nie? Aczkolwiek może się mylę, może omijam właśnie jakieś znajdźki, nie? No mamy cel główny, więc skupmy się na celu głównym. Tak nam gra to wyznaczyła i może tego się trzymajmy. Czekajcie, pokaż mi mapę. Aha, dobra. <laughs> Troszkę za dużo oczekuję. A nie, tu mógłbym nawet tędy się pokusić. Tak jest, żeby sobie przejść. No i od razu lepiej. Tutaj sobie pobiegniemy. Czy wzbudzam zainteresowanie straży biegiem? Niekoniecznie. Dobra, to jest chyba nasze takie Kaer Morhen. <laughs> Nie? Wydaje mi się, że czeka... Aha, ten licznik to jest odległość chyba od celu, tak, głównego. Dobra, ilość, nie wiem, metrów, kroków. Nie wiem, jak to określić. W każdym bądź razie, no...
Jak można Tak nieostrożnym.
Zapieprzamy na górę, spokojnie tam. A, tędy? Przepraszam, troszkę mi się śpieszy.
A, nareszcie powrócił.
No.
Abbas.
Gdzie są pozostali? Czy zajeździłeś rumaka w nadziei, że dotrzesz tu pierwszy? Wiem, że nie cierpisz dzielić się chwałą. Twoje milczenie to tylko potwierdza.
Ty nie masz nic lepszego do roboty?
Mam dla ciebie wieści od mistrza. Czeka na ciebie w bibliotece.
Dobra.
Pośpiesz się, z pewnością nie możesz się wprost doczekać, żeby dotknąć językiem jego buta.
Raczej...
Jeszcze słowo i poderżnę ci gardło.
Tie.
Będzie na to mnóstwo czasu później, bracie.
<laughs> Jakie konflikty wewnętrzne, jak sobie przygadują, nie? Nie, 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 come on. Tu. Bez takich, kurde. Niech mi tam kursor nigdzie nie wyskakuje. Dobra. Biegiem do wielkiego mistrza zakonnego.
Daj!
To zaszczyt.
Dobra, czeka w bibliotece.
Mistrz już czeka.
Dokąd tak pędzi? Przed czym tak ucieka?
Przed niczym, czekajcie, gdzie jest ten mistrz? Na górze jest, czy gdzie on ma być? Kurwa, zaraz się wkurzę na to. Na OBS-a, nie, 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 no, tak nie może być, bo to przecież kurwa ja się tu zapierdolę z tym, no w kurwę jebaną. Będzie mi to cały czas wyskakiwać, noż kurwa. Dobra, gdzie jest mistrz? Come on. A, jest, dobra. Dobrze, że ma czarną szatę, bo mógłbym go nie rozpoznać.
Altairze.
Tak.
Mistrzu.
Podejdź. Opowiedz mi o swojej misji.
Porażka.
Ufam, że odzyskałeś skarb templariuszy.
Nope.
Były kłopoty, mistrzu. Robert de Sable nie był sam.
A od kiedy nasza praca wygląda tak, jak się spodziewamy? To nasza zdolność dostosowania do sytuacji czyni nas tymi, kim jesteśmy.
Tym razem to nie wystarczyło.
Jak to?
Zawiodłem cię.
Skarb?
Przepadł.
A Robert?
Uciekł.
Wysyłam ciebie, swojego najlepszego człowieka, na misję ważniejszą niż jakakolwiek inna. A ty przychodzisz do mnie z przeprosinami i wymówkami?
Ja
Milcz! Ani słowa więcej! Nie tego się spodziewałem. Musimy przygotować kolejną operację.
przysięgam, że go znajdę. Pójdę i...
Nie, nic nie zrobisz. Zrobiłeś już dość. Gdzie są Malik i Kadar?
No właśnie, to jeszcze nie
Nie żyją.
Nie!
koniec.
Nie całkiem.
Malik.
Wciąż jednak żyje.
A twój brat?
Zginął. Przez ciebie!
Robert wyrzucił mnie z komnaty. Nie było odwrotu.
Auć.
Nie mogłem nic zrobić.
Bo nie usłuchałeś mojego ostrzeżenia! Mogliśmy tego uniknąć! A mój brat! Mój brat byłby teraz z nami! Twoja arogancja niemal nie kosztowała nas dziś zwycięstwa.
Niemal?
Mam to, czego twój protegowany nie zdołał zdobyć. Proszę. Bierz. Chociaż zdaje się, że przyniosłem ze sobą nie tylko skarb.
Coś tu jest. Grubo.
Mistrzu, zostaliśmy zaatakowani!
Grubo nie da.
Robert de Sable oblega wioskę!
A więc szuka bitwy. Dobrze, nie odmówię mu jej. Idź i zawiadom wszystkich. Musimy przygotować fortecę. A co do ciebie, Altairze, nasza rozmowa będzie musiała poczekać. Ruszaj do wioski, prędko. Pozbądź się najeźdźców.
Dobra.
Przepędź ich z naszego domu.
I wypuścili go specjalnie, żeby chyba przyjść za nim, nie?
Zrobię to.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Okej. <laughs> Jeszcze się do tego nie przyzwyczaiłem. Dobra. Kury. Debele. Biegiem. Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Okej. A mogę to jakoś... Aha, dobra, wsadem mogę sobie to przewijać. Tu jest zadanie do królestwa. A to jest nasz mistrz? Tak, dobra. Tu jest zamknięte. Okej, nie, chciałem się upewnić, jak to działa. Dobra, to się upewniłem. Możemy stąd spieprzać. Czyli wypuścili go zapewne specjalnie, żeby dostać się do naszej wioski.
Dobra, biegiem, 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 biegiem. Starczy tego. Już, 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 już. Tych skoków, sprint.
Altairze, dobrze, że jesteś. Potrzebujemy pomocy.
Co się stało?
Templariusze zaatakowali wioskę. Większość ludzi uciekła. Nie wszyscy.
Co mam zrobić?
Odwróć uwagę templariuszy. Zajmij ich czymś, a ja uratuję tych, którzy są uwięzieni w środku.
Jak sobie życzysz?
Dobra, spróbujemy. Punkt kontrolny. Spróbujemy odwrócić ich uwagę. <laughs> Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ukryte ostrze pięści, noże do rzucania, miecz. Wybierz swój miecz. Trójeczka. Dobra. Mam ciekawe, czy tu będzie w ogóle jakieś opcje rozwoju, bo nawet nie wiem. Wiecie, ekspienie, ulepszanie i tak dalej. Zbieranie fantów, dobra. Mamy tu frajerów. Dobra, ciśnij F, aby... Kurwa, aż tak się broni? Pięknie.
Co wy robicie? Ruszać się!
Dobra.
Jeszcze nie wygrałem.
Okej. Straciłem sokoli wzrok, bo mnie trafił skubaniec. Ale nawet dobrze poszło teraz. Oj! Dobra, nie chcę niewinnych. Tam są jacyś. Dobra. Targetujemy go. Au, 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 au. Pięknie. <laughs> Ty draniu. Auć. Czekajcie. Oni... Kurwa. Nieraz te pionki mi wbiegają pod broń niepotrzebnie. Mam nadzieję, że gra mi nie ma tego za złe, że czasami swojego trafię. Przez pomyłkę oczywiście to robię. Dobra, biegnijmy, tak, biegnijmy. Dobra, zbliżamy się. Okej, tam mamy kolejną rozpierduchę.
Zaprzestać ataku! Wracać do Mazjafu! To rozkaz Al-Mualima!
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Okej. Mamy zapisywanie, dobra.
Aha, tu jesteśmy w miarę bezpieczni. Zobaczmy, jakie są rozkazy.
Altairze, chodź! Al-Mualim jeszcze z nami nie skończył.
Gdzie idziemy?
Tam na górę. Mamy dla gości niespodziankę. Rób to, co ja. Wszystko powinno się wkrótce wyjaśnić.
Dobra, dobra. Wprowadzenie za rączkę, spoko. Niespodzianka. Mam nadzieję, że jakiś wrzący <laughs> olej.
Co go skłoniło do takiego biegu?
Albo coś w tym stylu, bo takie niespodzianki lubię najbardziej. Dawaj, dawaj, biegiem, biegiem, stary. Nawet nie sądziłem, że nasz zakon tak dość jawnie działa, że tu jakaś wioska
Stań na tamtej platformie, Altairze.
i tak dalej, nie? Myślałem, że w jakichś, wiecie, jaskiniach siedzą pokryjomo, a oni tak dość...
Heretyk! Oddaj wszystko, co mi ukradłeś!
Nie masz do tego prawa, Robercie. Odejdź stąd, nim będę musiał jeszcze bardziej przerzeźć szeregi twoich żołnierzy.
Bawisz się w niebezpieczną grę!
Zapewniam cię, to żadna gra.
Niech tak będzie! Przyprowadzić zakładnika!
O nie, kurwa, pewnie tego brata mają. Czy kogo...
Twoja wioska leży w gruzach, a wasze zapasy niedługo się skończą! Ile trzeba, żeby twoja forteca rozpadła się od środka? Jak bardzo posłuszni będą twoi ludzie, kiedy wyschną studnie i nie będą mieli co jeść?
Moi ludzie nie boją się śmierci, Robercie. Oczekują jej oraz nagród, jakie niesie.
Dobrze! Będą jej więc mieli pod dostatkiem!
Czyżby?
Za mną, bez wahania.
Pokażcie temu głupiemu rycerzowi, co to znaczy nie czuć strachu. Idźcie do Boga!
Ja. Sztuczka, dobra, skok wiary. Przytrzymaj prawy i... Dobra. O Jezus. Czekaj. Przytrzymaj prawy i... Aha. Okej.
Moja noga! Moja noga!
Ciszej, bo usłyszą nas templariusze.
Spokojnie. Au. Kurwa, trochę wysoko jak na...
Zostanę z tyłu i zajmę się nim. Będziesz musiał iść dalej bez nas. Po tych belkach dojdziesz do pułapki, którą zastawiliśmy. Uruchom ją i sprowadź śmierć na naszych wrogów.
Dobra. Dobra, troszkę wysoko jak na taką małą kubkę, nie? Siana. Przypomina mi się, to chyba było w Wiedźminie 2, nawiązanie, taki easter egg do Asasyna. <laughs> Że leżał właśnie taki gościu w takich białych ciuchach obok kubki siana. Dobra, kurde, granie w oknie to nie jest dobry pomysł, bo mi cały czas Wyskakuje. Przerzuca mi na OBS-a. Dobra. Ale róbmy to, co powiedział. Rozpieprzmy tego gościa. Nie spodziewałem się tak szybkiej konfrontacji z tym rycerzem. Ale okej. Oj! Chciał zadymy, to ją dostanie. Tam coś było tam dalej? Nie, jakieś krzaczki. Chyba nic godnego uwagi. Spinaczka. Dobra. No, to już przerabialiśmy. Mam nadzieję, że pójdzie w miarę <laughs> sprawnie. Dobra, wracamy do gry. Zaczynamy zabawę ze wspinaczką. Tak jest tutaj pod beleczkę ładnie. Dobra, fajne animacje. Kurde, jak sobie pomyślę, ile ta gra ma lat, to jestem aż bardzo zaskoczony. Bardzo pozytywnie zaskoczony. Ładnie wygląda od wieśka jedynki. No jeszcze zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało, ale pierwsze wrażenie jest wizualnie jak najbardziej ok. Dobra. Co mamy zrobić tutaj, przepraszam bardzo.
Wycofać się! Wycofać!
Kopiowanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Dobrze zrobiłeś, przepędzając Roberta. Jego siła została złamana. Sporo czasu płynie, zanim znów zacznie nas niepokoić. Powiedz mi, czy wiesz, dlaczego ci się udało? Słuchałeś. Gdybyś także słuchał w świątyni Salomona, Altairze, moglibyśmy tego wszystkiego uniknąć.
Zrobiłem to, o co mnie proszono.
Nie, zrobiłeś, co chciałeś. Malik mówił mi o twojej arogancji, o twoim braku szacunku dla naszych zwyczajów.
Co robisz?
Są pewne zasady.
Wiedziałem, że poniesiemy konsekwencje.
Jesteśmy niczym, jeśli nie przestrzegamy kodeksu asasyna. Trzy proste reguły, o których zdajesz się zapominać. Przypomnę ci. Pierwsza i najważniejsza. Powstrzymaj swe ostrze.
Nim trafi w ciało niewinnego. Wiem.
I powstrzymaj swój język. Chyba że dam ci pozwolenie, żeby go używać. Skoro tak świetnie znasz tę zasadę, czemu zabiłeś starca w świątyni? Był niewinny. Nie musiał umierać. Twoja bezczelność nie zna granic. Naucz swoje serce pokory, dziecko, albo przysięgam, że wyrwę ci je własnymi rękami.
Druga reguła to ta, której zawdzięczamy swoją siłę. Chowaj się w widocznym miejscu. Staraj się ukrywać wśród ludzi, aż wtopisz się w tłum. Pamiętasz? Bo z tego, co słyszę, wolisz się ujawnić i zwracasz na siebie uwagę, zanim zaatakujesz. Trzecia i ostatnia zasada. Najgorsza z twoich zdrad. Nigdy nie narażaj na szwank bractwa. To powinno być dla ciebie oczywiste. Twoje działania nigdy nie mogą nam szkodzić, pośrednio czy bezpośrednio. Ale twoje egoistyczne zachowanie pod Jerozolimą naraziło nas na niebezpieczeństwo. Co gorsza, przyprowadziłeś wroga do naszego domu.
Mogło tak być.
Każdego człowieka, który dziś zginął, straciliśmy przez ciebie. Przykro mi. Naprawdę. Ale nie będę tolerować zdrajców.
Nie jestem zdrajcą.
Twoje działania wskazują na coś zupełnie innego. Nie mam więc wyboru. Pokój z tobą, Altairze.
Oh shit. Kurwa. I co, tak po prostu? Nie żyje?
Białe. Przystosowuje się o wiele lepiej niż pozostałe obiekty.
I tak zamierzam go wycofać. Był w środku zdecydowanie za długo.
Jeszcze nie. Wciąż jesteśmy zbyt daleko od celu.
Nie możemy ryzykować.
Godzinka lub dwie nie robią różnicy.
Może omówimy to w sali konferencyjnej. Pozwól Desmondowi rozprostować nieco nogi.
Naprawdę nie uważam, żeby było konieczne.
Warren, proszę cię.
Co za pieprzony doktorek, sadysta.
Dobrze.
Kurwa, niech sam się położy. Zobaczymy, co jest w jego genotypie zapisane, czy tam innym głównie. Kurwa, jak to już nie żyje? Nie, to się nie może tak skończyć, na pewno nie. Dobra. Nie, tu biegać nie mogę, tu mogę sobie po prostu pochodzić.
Dlatego nie możemy sobie pozwolić na cackanie się z nim. Nie podoba mi się kwestionowanie mojego autorytetu w obecności więźnia. Jest na to pewne określenie. Niesubordynacja.
Więźnia.
A mnie nie podoba się to, że próbujesz go zabić, zanim skończymy naszą pracę. Jest na to pewne określenie – głupota.
Lucy, to nie zależy ode mnie. Nie ja ustaliłem terminy, ale wiem, że nie należy ich przekraczać. Chcesz skończyć jak Leila?
Wiem, że po wypadku wszyscy są na skraju wytrzymałości.
I dlatego nie możemy sobie pozwolić na cackanie się z nim.
Jeśli będziemy go za bardzo naciskać, to się wyłączy, a wtedy nie będziemy mieli nic.
Teraz też nic nie mamy.
Ale będziemy mieli. Musisz mieć tylko trochę wiary.
Dobrze, ale chcę, żebyś wymyśliła coś, co zwiększy wydajność. Nie możemy przerywać za każdym razem, gdy się trochę zmęczy. Wystarczy, że musimy przekopać się przez te wszystkie bezużyteczne wspomnienia.
Zrobię, co w mojej mocy.
Okej, on zdecydowanie nie jest dobrym człowiekiem, ale chyba ta jego organizacja w ogóle z założenia nie jest zbyt dobra. Zobaczymy, co z tą panią doktor. Ale widzę, że nasz zakon naszych przodków to <laughs> też tak... Cholera wie, co o tym sądzić. Na razie mamy jedną wielką sieczkę tak naprawdę. Nie wiem, kto tu jest dobry, kto tu jest zły. Dobra.
Na dziś skończyliśmy, panie Miles. Sugeruję powrót do swojego pokoju i odpoczynek.
A tam nie mogę pójść. No dobra, mamy wrócić grzecznie do pokoju. No faktycznie, kurwa. Szaro buro jak w więzieniu.
Niech to szlag, zamknęli drzwi.
No to no nic tu więcej chyba nie zrobimy. Chyba że coś tu jeszcze będziemy kombinować, nie? Co to jest?
Kurde, nawet nie mogę się przebrać.
No właśnie, ciągle w tych dresach będziemy chodzić? No, nawet spory prysznic. Kibelek, dobra. A żeby stąd spieprzyć? Nie, czujniki, pewnie kamery, wszystko. Co, mam tylko po prostu teraz leżeć, tak? I kury... i czekać? Pewnie tak.
Muszę przyznać, że pobudka z widokiem na pana może napędzić strachu, doktorze. Obserwuje mnie pan w czasie snu?
Zawsze pana obserwujemy. Proszę wstać. Mamy dziś dużo pracy.
No coś takiego.
Ciekawe, kogo dziś przyjdzie mi zabić.
Proszę tak nie szarżować. Pańscy przodkowie myśleli prawie poprawnie, panie Miles. Jeśli śmierć paru ludzi, do tego złych ludzi, może ocalić życie tysięcy, cóż, to niewielka ofiara.
Co to znaczy prawie?
Nie pociągnęli tego rozumowania dostatecznie daleko, używając nieco oklepanego porównania. Korupcja jest jak rak. Można wyciąć guzy, ale jeśli nie usunie się źródła choroby, jest to tylko kupienie odrobiny czasu. Nic się nie zmienia bez interwencji na dużą skalę.
Chemioterapia dla mas.
Edukacja, reedukacja dla ścisłości, ale to nie takie proste i nie zawsze się udaje.
Niech zgadnę. Wy macie coś lepszego. Co to niby jest?
<laughs> Chciałby pan, żebym się wygadał.
Czemu nie? Dobra, no troszeczkę mnie zaczął też przerażać ten doktorek. No ale co, chyba się jeszcze położymy i to będzie chyba na tyle, nie? Co mam tutaj? Kładziemy się na to, czy... Także zaczynamy.
Proszę uruchomić wspomnienie.
Dobra, tu mamy wszystko zablokowane. A nie, tutaj coś jest. Okej. A czekaj, a wróć jeszcze.
Pora rozpocząć program, Desmondzie.
A nie, to jest... Aha, dobra, czyli zaczynamy tutaj. Spoko. Dobra, to odpalmy to do pierwszego jakiegoś punktu kontrolnego.
Skorzystaj z pomocy uwolnionych ludzi, aby zmylić pościg i zniknąć z pola widzenia.
Ja żyję? Widziałem przecież, jak mnie zadźgałeś. Czułem uścisk śmierci.
Widziałeś to, co chciałem, żebyś zobaczył. A potem spałeś snem umarłych. Wszystko po to, byś mógł zbudzić się do nowego życia.
Po co?
Altairze, pamiętasz, w imię czego walczą?
O pokój we wszystkich sprawach.
Tak, we wszystkich. Nie wystarczy skończyć z przemocą jednego człowieka wobec drugiego. Odnosi się to również do spokoju wewnętrznego. Nie można mieć jednego bez drugiego.
Tak mówią.
Tak, jest! Ale ty, synu, nie odnalazłeś jeszcze tego spokoju. To niestety widać. Jesteś arogancki i zbyt pewny siebie.
A czy to nie ty mówiłeś, że nic nie jest prawdziwe i że wszystko jest dozwolone?
Nie pojmujesz prawdziwego znaczenia tego stwierdzenia, moje dziecko. Nie po to jesteś wolny, byś mógł robić, co zechcesz. To wiedza ma prowadzić twoje zmysły. Wymaga mądrości, której tobie najwyraźniej brakuje.
Co się ze mną stanie?
Powinienem cię zabić za ból, który na nas sprowadziłeś. Malik sądzi, że tak byłoby sprawiedliwie. Twoje życie za życie jego brata. Byłaby to jednak strata mojego czasu i twoich talentów. Zważ, że pozbawiliśmy cię twojego dobytku. Rangi również. Jesteś nowicjuszem. Dzieckiem jeszcze tak jak w dniu, w którym trafiłeś do zakonu po raz pierwszy.
Aha.
Daję ci szansę na odkupienie.
Czyli zaczynamy od nowa.
Zapracujesz na miejsce w bractwie.
Już coś zaplanowałeś.
Najpierw musisz mi udowodnić, że pamiętasz, co to znaczy być asasynem.
Okej.
Więc chcesz, żebym zabił.
Nie, przynajmniej na razie. Teraz musisz na nowo stać się uczniem.
Nie ma takiej potrzeby.
Inni wyręczali cię, wyszukując cele za ciebie. Od dziś sam będziesz je sobie znajdował.
Jeśli taka twoja wola.
Tak.
Powiedz mi więc, co mam zrobić.
No dobra.
Zostaliśmy zdradzeni. Ktoś pomagał Robertowi de Sable. Ktoś z naszych. Musisz go znaleźć, przyprowadzić tutaj i przesłuchać.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o zdrajcy?
A, o to właśnie chodzi. Dałem ci wszystko, czego potrzebujesz. Reszta należy do ciebie.
Może to ten braciszek, kurde. Ranny, co tu przyszedł. Tracisz broń miecz, tracisz broń ukryte ostrze. No kurwa, zostajesz zdegradowany. Krótki miecz. Tracisz zdolność zabójstwo kontrą. Zostajesz odpychanie, łapanie za krawędź, przełamywanie uchwytu. Wszystko tracę? Unik, dodatkowe noże do rzucania. No kama! No ja trochę chyba... No dobra. Wiem, że jestem osłabiony, bo tam zostałem otruty i tak dalej, no ale kurde, no to jest chyba delikatne przegięcie. No nic, dobra, zobaczymy, jak to się potoczy w następnym odcinku. Zostaliśmy łuczniakiem. W sumie może nas tak szybko nie rozpoznają. Na dzisiaj to by było na tyle. Okej, coś się zaczęło dziać. Muszę się jeszcze tylko przyzwyczaić do tego przełączania i do wracania do współczesności, do naszej ciasnej celi. Ale no nic, dobra. Na dzisiaj to tyle, także komentujcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka i na razie.